Zastanawiałaś się kiedyś nad tym, że powinnaś podnieść ceny w swoim biznesie? Powiem Ci więcej, nie tylko powinnaś podnieść ceny, powinnaś zrobić to właśnie teraz. Powód numer jeden jest taki, że wysoka cena Twoich ofert współpracy z Tobą powinna odzwierciedlać prawdziwą wartość, realną wartość, którą dajesz swoim klientom. Tylko pomyśl, ile zainwestowałaś w swój rozwój, ile pieniędzy wydałaś na kursy, szkolenia, książki, studia, seminaria, eventy, mastermindy, mentoringi, wsparcie ekspertów, żeby dowiedzieć się tego, co wiesz teraz. Tylko o tym pomyśl, ile ty już zainwestowałaś, żeby być w miejscu, w którym teraz jesteś. Inni tego nie zrobili. Ty to zrobiłaś i dlatego powinnaś podnieść cenę. Jednak nie chodzi tu tylko o pieniądze. Pomyśl, ile czasu spędziłaś na czytaniu tych książek, na spotkaniach, na konferencjach, na eventach, na szkoleniach, na eksperymentowaniu, testowaniu, szukaniu drogi, która działa, szukaniu najlepszego rozwiązania, które teraz dajesz Twoim klientkom. Pomyśl, ile czasu poświęciłaś, żeby być na tym poziomie, na którym teraz jesteś. I teraz ludzie będą płacić Ci tysiące złotych po to, żeby oni nie musieli poświęcać czasu, pieniędzy, żeby oni nie musieli popełniać błędów, szukać rozwiązań, po to, żeby oni nie musieli robić tych wszystkich inwestycji, które Ty dotychczas zrobiłaś. Powód numer dwa, dlaczego powinnaś podnieść swoje ceny, to wartość, jaką Ty jesteś w stanie dać swoim klientkom. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak dużą wartość będziesz w stanie dać swoim klientkom, kiedy podniesiesz ceny. Będzie wiązało się to z tym, że Ty będziesz mogła dać więcej z siebie, ale też będziesz mogła stworzyć niesamowity zespół, który w razie potrzeby będzie mógł wspierać Twoje klientki. Będziesz mogła dać im dodatkowe materiały, komfortową przestrzeń, ale przede wszystkim przestrzeń, która ma nieograniczone możliwości wsparcia. Trzeci powód, który przemawia za tym, abyś wzięła więcej za swoje oferty i współpracę z Tobą, to zaangażowanie Twoich klientów. Powinnaś pomyśleć o tym, że ludzie, którzy więcej płacą, angażują się jeszcze bardziej. Jest taka zależność, że im więcej zapłacimy, tym bardziej się angażujemy. I w momencie, kiedy ludzie płacą ceny premium za przestrzenie premium, to stawiają się na tych spotkaniach, przychodzą punktualnie, uczestniczą, są zaangażowani, robią zadania, działają, idą do przodu, osiągają niesamowite efekty. Więc podwyższenie cen tak naprawdę będzie służyło Twoim klientkom premium, które jak wejdą do tej przestrzeni, to będą się w nią angażować i dzięki temu będą osiągać te efekty szybciej. I czwarty powód, dla którego powinnaś te ceny podnieść wyżej, jest taki, że osiągniesz swój cel finansowy po prostu szybciej. Tworząc ofertę premium, high level, taką nieodpartą, jesteś w stanie podnieść swój przychód dwa, pięć, dziesięć razy w w przeciągu miesiąca, dwóch, trzech. To jest jedna z najszybszych dróg do rozwoju, ekstremalnego rozwoju Twojego biznesu. Kiedy skupiasz się tylko i wyłącznie na ofertach niskobudżetowych, to osiągnięcie pięcio-sześciocyfrowych kwot miesięcznie wymaga od Ciebie większej pracy, większego zaangażowania, docierania do kolejnych nowych osób, budowania rozpoznawalności, budowania dużej społeczności. W momencie, kiedy Ty stworzysz wystarczy jedną unikalną ofertę premium, Twój biznes wchodzi na poziom wyżej. Wystarczy, że dotrzesz do kilku, kilkunastu osób w miesiącu i jesteś w stanie w przeciągu kilku dni, kilku tygodni, kilku miesięcy zarobić sześciocyfrowe kwoty. Więc jeżeli widzisz siebie w tym, co powiedziałam, to podnieś ceny od razu. A jeżeli potrzebujesz wsparcia w stworzeniu przestrzeni high level w Twoim biznesie, która będzie przyciągać klientki premium, czyli stworzeniu nieodpartej oferty high level, a później komunikacji jej na swoim Instagramie, to kliknij w link poniżej i dołącz do programu Stwórz nieodpartą ofertę high level i sprzedaj ją na swoim Instagramie.